Z tej strony KapiBigB i dzisiaj Wam pokażę nową grę o nazwie Tumblin' Monkeys. I ta gra jest od 5 lat, od 2 do 4 graczy i około ją się gra 30 minut. I tutaj właśnie już nam pokazuje, jak ta gra wygląda. Tutaj małpki, tutaj pokazują już nam te małpki, co można je użyć do gry. I ta gra chyba się łatwo składa. I o, zobaczcie na ten tył jeszcze tutaj sobie. Tutaj pokazuję po kolei, że trzeba rzucić kostką, rzucić małpki i muszę wypaść. I nie mogę wypadać. Okej, wszystko Wam powiedziałem, więc biorę się do składania. Skończyłem składać i tak to wygląda po złożeniu. I co? Może zaczniemy już grać? Ta gra polega na tym, żeby wyciągać patyczki i żeby jak najmniej spadło małpek. Teraz Wam pokażę, jak ja w to gram. Na początku kulam kostką i wpadł kolor pomarańczowy, czyli wyciągam patyczek pomarańczowy. O, jest. I teraz jak następna osoba rzuci, to teraz ja kulam i wypadł znowu pomarańczowy. I trzeba wyciągnąć ostrożnie. Ach, spadła mi małpka, czyli ją zostawiam i muszę się teraz postarać, żeby jak najmniej teraz mi spadły. Teraz Wam pokażę krótką rozgrywkę. Gra się to taki sam sposób i jak skończycie wyjmować wszystkie patyczki, to policzcie małpki, kto ma najmniej małpek, to wygrywa, a kto ma najwięcej, to przegrywa. To jest na tyle z tego odcinku. Subskrybujcie i lajkujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku. Na razie!